Hipnoterapia, czyli terapeutyczne wykorzystanie stanu hipnozy, jest obecnie jedną z najszybszych, najbardziej skutecznych i co najważniejsze bezpiecznych metod rozwiązywania problemów, które swoje źródło mają w psychice. Nazywam się Michał Plutowski, jestem certyfikowanym hipnoterapeutą Międzynarodowej Szkoły Hipnozy i Hipnoterapii Omni i zapraszam Cię do obejrzenia tego nagrania, w którym opowiem Ci więcej o tej niezwykłej metodzie. Aby lepiej zrozumieć, jak działa hipnoza, opowiem Ci najpierw, jak działa nasz umysł. Umysł możemy podzielić na trzy części. Na część świadomą, podświadomą i nieświadomą. Ta część nieświadoma odpowiada za pracę narządów wewnętrznych i układ immunologiczny i nie mamy do niej bezpośredniego dostępu. To, z czym pracujemy, to umysł świadomy i podświadomy. Każdy z nich ma inne funkcje i inne zadania. Umysł świadomy to Twoja pamięć robocza. Jest to ten rodzaj pamięci, którego używamy każdego dnia. Czyli to, co jesteśmy sobie w stanie przypomnieć. Na przykład, którędy dojechać do pracy, jak nazywają się nasi znajomi, czy jaki mamy numer telefonu. Druga funkcja to funkcja analizująca. Odpowiada ona za diagnozowanie problemów i szukanie rozwiązania. Podejmuje ona również szereg drobnych decyzji każdego dnia, na przykład o której godzinie powinniśmy wstać, żeby nie spóźnić się do pracy. Kolejną funkcją jest funkcja racjonalizująca. Ta część musi dać nam powód, dla którego zachowujemy się w określony sposób. Być może znasz to uczucie, kiedy masz coś ważnego do zrobienia. Na przykład musisz przygotować się do egzaminu, ale zamiast od razu usiąść do książek i maksymalnie wykorzystać czas, to pojawia się myśl, że przecież trzeba najpierw posprzątać mieszkanie, trzeba umyć okna, odkurzyć za kanapą. Biorąc pod uwagę fakt, że w czystym pomieszczeniu łatwiej się skupić, ma to faktycznie racjonalne uzasadnienie. Jednak prawdziwym powodem tej ucieczki od nauki jest coś innego. Być może jest to jakaś forma strachu, jakieś wewnętrzne przekonanie, albo jeszcze jakaś inna emocja, która mieszka w podświadomości. Niestety umysł świadomy jest umysłem powierzchownym i często nie jest w stanie dotrzeć do tej prawdziwej przyczyny. Ostatnią funkcją umysłu świadomego jest silna wola, ale o niej opowiem Ci trochę później. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o umysł świadomy. Odpowiada on jedynie za tych kilka funkcji. Jest on bardzo logiczny, analityczny i niestety często omylny. Umysł podświadomy to Twoja pamięć permanentna, czyli pamięć całego Twojego życia, od momentu narodzin, a nawet jeszcze chwilę wcześniej, bo już będąc w brzuchu u mamy, odczuwamy pierwsze emocje, aż do momentu śmierci. Wszystko to, co w życiu widziałeś, słyszałeś, ale także wszystkie emocje, które tym wydarzeniom towarzyszyły, są w tej pamięci zapisane. One się nigdy nie kasują. Po prostu my czasami świadomie nie jesteśmy sobie w stanie przypomnieć niektórych rzeczy. Natomiast myślę, że zgodzisz się, że czasami wystarczy jakiś impuls w postaci na przykład dźwięku, zapachu, może jakiegoś, jakiejś sytuacji, która jest podobna do czegoś, co wydarzyło się w przeszłości i wtedy momentalnie pojawia się jakieś wspomnienie. Coś, czego normalnie nie bylibyśmy sobie w stanie przypomnieć.
Umysł podświadomy to także Twoje emocje i nawyki. Jeżeli jakaś sytuacja Cię zdenerwuje, rozśmieszy albo wzruszy, to po prostu tak reagujesz. Nie jesteś w stanie kontrolować swoich prawdziwych emocji. Czasami nawet w gniewie albo złości powiesz coś za dużo, może nawet zrobisz coś, czego normalnie nie chciałbyś zrobić. I później, kiedy wrócisz na ten poziom pełnej świadomości, zastanawiasz się w zasadzie, dlaczego ja to zrobiłem. Przecież ja tak naprawdę nie myślałem. Natomiast w tej chwili, w tamtej sytuacji zadziałał automat. Zadziałałeś w sposób podświadomy i zrobiłeś to, co w danej chwili uznałeś za najlepsze. Podświadomość to także Twoja funkcja ochronna. Jest to jedna z najważniejszych funkcji podświadomości. Oznacza to, że Twoja podświadomość zawsze chce Cię chronić, zawsze chce Ci pomagać. I ona chroni Cię zarówno przed zagrożeniem fizycznym, jak i niefizycznym. Zagrożenie fizyczne to na przykład lecąca w Twoim kierunku śnieżka. Wystarczy, że kątem oka zauważysz, że się zbliża i wtedy automatycznie podniesiesz rękę, schowasz się, osłonisz twarz i ochronisz siebie przed tym uderzeniem. To jest to zagrożenie fizyczne. Zagrożenie niefizyczne to na przykład emocje. Jeżeli kiedykolwiek w swoim życiu poczułeś jakąś emocję, która była w tamtym okresie czasu tak nieprzyjemna, że umysł podświadomy postanowił cię przed nią chronić, to prawdopodobnie stworzył jakiś program ochronny, który ma nie dopuścić do pojawienia się podobnej emocji w przyszłości. Wyobraź sobie, że na przykład występujesz jako małe dziecko w szkolnym przedstawieniu. Stoisz na środku sceny i mylisz tekst. Mówisz coś śmiesznego, jakieś przejęzyczenie. Wszyscy, cała widownia się śmieje. Oczywiście oni nie mają złych intencji. Natomiast ty, ten pięcio-sześciolatek stojący na scenie, odbiera to w ten sposób, że wszyscy się z niego śmieją, że doznaje jakiegoś strasznego uczucia ośmieszenia. I podświadomość może wtedy uznać, że nie dopuści do tego, abyś w przyszłości czuł się tak samo źle, tak samo ośmieszony. I na przykład zakłada pewną blokadę na wystąpienia publiczne. Idea jest dobra. Podświadomość chce Ci pomóc. Jednak te programy działają tak długo, dopóki nie zostaną zmienione. Oznacza to, że kiedy masz czterdzieści lat, jesteś menadżerem albo handlowcem i każdego dnia musisz mierzyć się z wystąpieniami publicznymi, to podświadomość cały czas uznaje je za zagrożenie i próbuje cię przed nimi uchronić i powstrzymać. Możemy więc powiedzieć, że podświadomość jest obłędnie potężnym wewnętrznym superkomputerem. A to, jacy jesteśmy, zależy od tego, jakie są w nim zainstalowane programy. Jeżeli program w naszym wewnętrznym komputerze mówi, że jesteśmy grubi albo chudzi, pewni siebie, leniwi, lubimy sport, czy jesteśmy od czegoś uzależnieni, to tacy właśnie jesteśmy. Te programy to nic innego jak nasze prawdziwe przekonania na temat nas samych i świata, który nas otacza.
Zadaniem podświadomości jest te programy urzeczywistniać, czyli tworzyć i pokazywać świat w taki sposób, który będzie z nimi zgodny. Podświadomość w każdej sekundzie zbiera i analizuje mnóstwo informacji, tysiące, miliony informacji. Wszystko to, co wpada do Twojego oka z kąta około stu osiemdziesięciu stopni. Wszystko to, co dociera do Twoich uszu. Wszystkie zapachy, które czujesz. Wszystkie informacje, które zbierają receptory na Twojej skórze, są przekazywane do umysłu podświadomego. Gdybyśmy świadomie mieli się nad tym wszystkim zastanawiać, to prawdopodobnie po minucie byśmy zwariowali. Natomiast podświadomość jest superkomputerem, który mieli to wszystko i pokazuje umysłowi świadomemu tylko pewne wycinki, pewne fragmenty rzeczywistości. Pokazuje nam to, co jest zgodne z naszymi wewnętrznymi programami. Podświadomość decyduje też o tym, jacy jesteśmy. Jeżeli na przykład podświadomość widzi Ciebie jako osobę pewną siebie, to tak będziesz się czuć, tak będziesz chodzić, tak będziesz wyglądać. Będziesz wysyłać mnóstwo niewerbalnych sygnałów, które będą potwierdzać Twoją pewność siebie. Twoja sylwetka będzie wyprostowana, klatka piersiowa wysunięta do przodu, Twoja głowa będzie uniesiona w górę, będziesz nawet mówił w specyficzny sposób, także ludzie dookoła Ciebie będą uznawali Cię za osobą pewną siebie. Ty oczywiście nie będziesz się nad tym zastanawiał, dla Ciebie będzie to zupełnie normalne i naturalne zachowanie. Tak samo jak dla kogoś, kto ma kompleksy albo czuje się gorszy od innych, dla niego normalnym i naturalnym zachowaniem będzie chodzenie z głową opuszczoną w dół, mówienie cichym, łamiącym się głosem. Podświadomość pomimo swoich olbrzymich możliwości ograniczona jest jedynie do tych programów, które już w niej są, czyli do Twoich prawdziwych myśli, do Twoich prawdziwych przekonań na temat siebie. Te programy, te przekonania zbieramy przez całe życie. Jednak najwięcej zbieramy, kiedy jesteśmy dziećmi, bo kiedy się rodzimy, ten nasz dysk twardy jest całkowicie pusty, czysty. I pierwsze przekonania, pierwsze programy, które tam wchodzą, wchodzą bez żadnego oporu. Nie ma tam żadnego krytycyzmu, nie ma ich z czym porównać, więc to, co pierwsze się pojawi, to jest tam zainstalowane. Jeżeli na przykład zbyt często, kiedy byłeś małym dzieckiem, słyszałeś od rodziców, że jesteś leniwy, że tobie się nic nie chce, że znowu nie posprzątałeś pokoju, że straszny z ciebie leniuch, to mimo że rodzice pewnie mieli dobre intencje i chcieli zmotywować tym cię do tego, abyś dbał o porządek, to całkiem możliwe, że powstał w twojej podświadomości program jestem leniwy. Na tym etapie twoja podświadomość nie rozróżnia, czy ten program jest obiektywnie dobry czy zły. Po prostu powstał, więc zaczyna go realizować. Będzie realizować go tak długo, dopóki go nie zmienisz. Niestety, im dłużej jakiś program w nas funkcjonuje, tym trudniej go zmienić, ponieważ podświadomość pomimo całej swojej mocy jest także leniwa. To oznacza, że nie lubi zmian.
Dajmy na przykład palacza. Jeżeli ktoś pali papierosy przez dwadzieścia lat, to podświadomość ma z tym nawykiem skojarzonych mnóstwo czynności. Ta osoba pali po śniadaniu, przy kawie, w przerwie w pracy, w drodze na przystanek autobusowy. Jeżeli taka osoba pewnego dnia wstanie rano i powie sobie: koniec z tym, od dzisiaj nie palę, to daje sobie sugestię, autosugestię. Jestem osobą niepalącą. Jeżeli ta sugestia wejdzie do podświadomości, to od tak, ta osoba staje się osobą niepalącą. Natomiast jest jeszcze jedna funkcja umysłu świadomego, o której Ci wcześniej nie powiedziałem. To funkcja krytyczna świadomego umysłu. Jest to taki strażnik, którego jedyną pracą jest zatrzymywanie każdej sugestii i porównywanie jej z tym, co jest w podświadomości. Jeżeli ta sugestia jest spójna tym, co już jest w środku, to ona wchodzi i wzmacnia nasze przekonania, wzmacnia te programy. Jeżeli natomiast, tak jak w przypadku tego palacza, ona jest przeciwstawna, to podświadomość stwierdza, że nie wpuści jej, nie chce tej sugestii, ponieważ wymagałoby to zbyt wielu zmian. W takim wypadku ta sugestia jest zatrzymana i nie działa na nas. Jedynym miejscem, gdzie ta sugestia może się jeszcze udać, jest silna wola. I faktycznie, możesz nie palić tak długo, jak będziesz wkładał w to energię, wysiłek. Tak długo, jak będziesz się kontrolował, niejako ze sobą walczył. Bo tak naprawdę w środku cały czas jesteś palaczem. Tak naprawdę nic się w tobie nie zmieniło. Podświadomość cały czas uznaje papierosy za korzystne, widzi w nim jakieś dobro. Widzi w nim coś, co jest ci potrzebne. I tylko czeka, aż będzie gorszy dzień, aż będzie więcej stresu. A może wręcz przeciwnie, jak będzie lepszy dzień, jak pójdziesz gdzieś na grilla, wypijesz piwko albo dwa, ta silna wola wtedy trochę opada, a podświadomość da ci myśl, to może jednego. Przecież tyle wytrzymałeś, masz już tą kontrolę. Możesz jednego zapalić. Jeżeli się złamiesz, to wiesz, że ten jeden pociągnie za sobą drugiego papierosa, drugi trzeciego, a kolejnego dnia kupisz całą paczkę i wrócisz do starych, bezpiecznych nawyków. Każde kolejne rzucanie palenia w ten sposób będzie też krótsze, bo podświadomość już będzie wiedziała, że jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż wrócimy do starych, bezpiecznych nawyków. I tu dochodzimy do tego, czym jest hipnoza. Hipnoza, najprościej mówiąc, jest ominięciem funkcji krytycznej świadomego umysłu. Wchodząc w stan transu, ten automatyczny strażnik zostaje zatrzymany, wyłączony, a nam otwierają się drzwiczki do podświadomości. Nie oznacza to jednak, że będąc w stanie transu, przyjmiesz i zaakceptujesz wszystko to, co usłyszysz, ponieważ w hipnozie masz kontrolę. I kiedy ten automatyczny strażnik jest wyłączony, to ty swoim świadomym umysłem decydujesz, czy dana sugestia może wejść, czy nie.
Robisz to za pomocą swojego nastawienia do sugestii. Jedyne nastawienie, które pozwala sugestii wejść, to takie sto procent na tak, stuprocentowa akceptacja. Fajna sugestia, podoba mi się, wiem, że będzie działać, biorę ją. Jeżeli tak odczuwasz sugestię, takie masz do niej nastawienie, to ona wchodzi i zaczyna działać. Natomiast masz jeszcze trzy inne możliwości. Możesz stwierdzić, że ta sugestia Ci się nie podoba i ona nie wejdzie. Nie wpuścisz do swojej podświadomości niczego, co jest sprzeczne z Twoją wiarą, z Twoim systemem wartości, niczego, co tak naprawdę Ci się nie podoba. Drugim nastawieniem do sugestii jest fajna sugestia, ale coś mi się niej jednak nie do końca podoba. To oczywiście również nie pozwoli jej wejść. Trzecim nastawieniem do sugestii jest takie nastawienie prawie sto procent na tak. Fajna sugestia, podoba mi się, spróbujmy, czy zadziała. I chciałbym, abyśmy zrobili teraz mały eksperyment. Oprzyj się na swoim krześle, na swoim fotelu, zamknij oczy i wyobrażaj sobie i podążaj za tym, co będę mówił. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się w hotelu. Jesteś na siódmym piętrze. Stoisz na szczycie hotelowego korytarza. Po twojej prawej stronie znajduje się ciąg drzwi. Każde z nich jest dokładnie takie samo. Wszystkie drzwi są szerokie, ciężkie, masywne. Podejdź teraz do pierwszych drzwi. Stań przed nimi i wyobraź sobie, że je otwierasz. Podejdź do następnych drzwi. Stań przed nimi, spójrz na nie i wyobraź sobie, że próbujesz je otworzyć. A teraz otwórz oczy. osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent osób reaguje w taki sposób, że pierwsze drzwi otwiera, a drugich nie. Przy tych drugich drzwiach czasami mówią, że mieli wrażenie, jakby one były zamknięte, może tak jakby mocowali się z klamką, ale jednak nie byli w stanie jej otworzyć. Jest to naturalne, ponieważ była drobna różnica w sugestii. Przy pierwszych drzwiach sugestia brzmiała otwórz drzwi, a przy drugich spróbuj je otworzyć. Słowo spróbuj zakłada albo przynajmniej dopuszcza niepowodzenie, bo jeżeli próbujemy coś zrobić, to albo nam się to uda, albo nie. Przy czym częściej jednak zakłada, że się nie uda. I nawet w takim codziennym życiu myślę, że zgodzisz się, że jeżeli podchodzisz do jakiegoś zadania z nastawieniem, że spróbujesz to zrobić, to tak jakbyś już na samym starcie dawał sobie takie przyzwolenie, że nawet jeżeli tego nie zrobisz, to nic się wielkiego nie stanie, bo przecież najważniejsze, że spróbowałeś. I dokładnie tak samo będzie to działało w przypadku hipnozy. Jeżeli będziesz miał nastawienie, że spróbujmy, czy to zadziała, to tak jakbyś dawał sobie przyzwolenie, że okej, no nawet jak się nie uda, to przynajmniej spróbowałem nowej metody. Takie nastawienie raczej nie pozwoli sugestii wejść. Oczywiście może w niektórych przypadkach tak, ale w większości przypadków jednak tą sugestię zatrzyma.
Dlatego jedynym nastawieniem, które pozwala sugestii wejść, to sto procent na tak. Fajna sugestia, podoba mi się, biorę ją, wiem, że będzie działać. I tu dochodzimy do pytania, kto może wejść w stan hipnozy. W stan hipnozy może wejść absolutnie każdy, kogo I Q jest wyższe od siedemdziesięciu. Oczywiście pod pewnymi warunkami. Pierwszy warunek, taka osoba musi chcieć, bo nie da się nikogo zmusić do hipnozy. Czasami w internecie możemy natknąć się na komentarze, kiedy, gdzie ktoś pisze: zgłoszę się na ochotnika i udowodnię ci, że nie dasz rady mnie zahipnotyzować. Taki komentarz pokazuje, że ta osoba mm, nie wie, czym jest hipnoza. Nie rozumie jej, bo każda hipnoza to autohipnoza. To znaczy, że to ty sam w nią wchodzisz. Ty sam wprowadzasz siebie w ten stan. To trochę tak, jakbyś pierwszy raz wsiadał do samochodu i uczył się jeździć. Obok ciebie siedzi instruktor, który mówi ci krok po kroku, co masz zrobić, aby odpalić samochód, a potem mówi ci, co masz robić dalej, aby dojechać nim do jakiegoś celu. Dokładnie tak samo jest w hipnozie. Ja jestem tylko po to, aby powiedzieć ci, co masz krok po kroku zrobić, aby wejść w stan hipnozy, a następnie mówię ci, co masz robić dalej, aby rozwiązać swój problem. Natomiast nie jestem w stanie zmusić cię do tego, abyś to zrobił. Ważne jest, abyś podszedł do tego z takim nastawieniem, że hipnoza jest procesem aktywnym. To ty robisz hipnozę. To nie jest tak, że ja pstrykam palcami, ty zasypiasz, a ja niczym chirurg wycinam to, co niedobre w twoim umyśle, ty się budzisz i jest wszystko zrobione. Tak to nie działa. Hipnoza jest procesem aktywnym. To ty dokonujesz w sobie zmiany, to ty robisz hipnozę. Drugą rzeczą jest strach. Jeżeli się czegoś boimy, to podświadomie nie chcemy tego robić. Możesz sobie wyobrazić, że stoisz teraz na dźwigu, do twoich nóg jest przywiązana lina i masz za chwilę skoczyć na bungee. Patrząc w dół, twoja podświadomość gwarantuje ci, będzie do ciebie wręcz krzyczeć, żebyś tego nie robił, bo to przecież jest niebezpieczne. Ty oczywiście możesz to zrobić, możesz wykonać ten krok, skoczyć i wtedy jesteś odważny, bo zrobiłeś coś pomimo strachu. Ale jeżeli się czegoś boimy, to podświadomie nie chcemy tego robić i tak samo działa to w przypadku hipnozy. Dlatego ważne jest, abyśmy przed sesją omówili wszystkie te aspekty, które budzą Twój niepokój. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to konieczne jest, abyśmy je wszystkie przegadali, wyjaśnili, abyś mógł wejść w stan hipnozy z takim poczuciem bezpieczeństwa. To, czego ludzie najczęściej się boją w, w odniesieniu do hipnozy, to to, że się z niej nie obudzą. Jest to poniekąd prawda, ponieważ w hipnozie nie śpisz, więc nie możesz się z niej nie obudzić. Natomiast tak samo jak w niej nie śpisz, tak samo nie możesz w niej utknąć. To znaczy, że przynajmniej nikomu się to do tej pory nie udało.
Tak naprawdę nie potrzebujesz nawet hipnotyzera, hipnoterapeuty, żeby z hipnozy wyjść. To jest twój indywidualny stan, więc możesz z niego wyjść kiedy tylko chcesz. W dowolnej chwili możesz sam otworzyć oczy, wyjść ze stanu hipnozy i nikt tam cię siłą nie trzyma. Druga najczęściej pojawiająca się obawa to sekrety. Każdy z nas ma jakiś sekret, jakieś grzeszki na sumieniu. I czasami boimy się, że będąc w stanie hipnozy zaczniemy o tym wszystkim opowiadać. I to również tak nie działa, bo hipnoza to nie jest serum prawdy. Nie powiesz mi w hipnozie niczego, czego nie chciałbyś mi powiedzieć poza hipnozą. Tak naprawdę, e, technicznie rzecz biorąc, w hipnozie możesz nawet kłamać. Nie ma to oczywiście większego sensu z punktu widzenia terapeutycznego, ale tak możesz to zrobić. Ja ze swoimi klientami umawiam się na taką stuprocentową szczerość. W takim rozumieniu szczerości, że szczerym będzie powiedzenie mi, że nie chcesz o danym temacie rozmawiać, a nie, że będziesz wymyślał czy go omijał. I to jest w porządku, to jest twoje prawo. Nie musimy wszystkiego dotykać. Oczywiście w niektórych sytuacjach jest to konieczne, aby skonfrontować się z jakąś niewygodną przeszłością, bo wymaga tego proces. Natomiast w dalszym ciągu to od ciebie zależy, czy idziemy dalej i przechodzimy przez to, czy zatrzymujemy się i kończymy sesję. Czasami ludzie potrzebują trochę czasu, aby dojrzeć do tej decyzji i to też jest w porządku. Trzecią rzeczą, która może blokować przed wejściem w stan hipnozy, są niewłaściwe wyobrażenia i oczekiwania względem tego stanu. Czasami niektóre osoby mają takie oczekiwania wręcz, że w stanie hipnozy zasną, stracą przytomność, zobaczą jakieś duchy, jakieś zjawy czy cokolwiek innego nadprzyrodzonego, a tak naprawdę nic takiego się nie stanie. Hipnoza jest dużo bardziej zwyczajnym stanem, niż nam się wydaje. W hipnozie czujesz się tak samo jak teraz. Masz po prostu zamknięte oczy i jesteś trochę bardziej rozluźniony. Zwiększa się natomiast twoja akceptacja sugestii. Zwiększa się również możliwość wiązania pewnych faktów czy przypominania sobie pewnych wydarzeń. Może cię to zdziwi, ale w stany hipnozy wchodzisz praktycznie każdego dnia. Na przykład kiedy czytasz jakąś książkę albo oglądasz film. Jeżeli film jest na tyle interesujący, że cię wciągnie, że się w niego zaangażujesz, to z jednej strony na tym poziomie świadomym cały czas wiesz, że to są tylko aktorzy, efekty specjalne, że to wszystko jest udawane, że to na niby, ale jednak na czas trwania tego filmu przyjmujesz jego sugestie. Zaczynasz identyfikować się z aktorami. Zaczynasz odczuwać pewne emocje, które przekazuje ten film. Ulegasz jego hipnozie. Aby to wszystko mogło się zdarzyć, mogło się zadziać, ważne jest, abyś wykonywał wszystkie sugestie tak, jak słyszysz i wtedy, kiedy słyszysz. Jeżeli proszę, abyś coś sobie wyobraził, to naprawdę wyobrażaj to sobie, bo nasz umysł nie do końca rozróżnia to, co jest wyobrażone, od tego, co prawdziwe.
Jeżeli na przykład zacząłbyś wyobrażać sobie, że wgryzasz się teraz w połówkę cytryny, wyobrazisz sobie ten kwaśny sok, który spływa po Twoim języku do gardła, to prawdopodobnie po krótkiej chwili odczułbyś trochę więcej śliny w ustach. Podobnie kiedy budzisz się w nocy z koszmaru sennego. Twoje serce bije szybciej, twój oddech jest przyspieszony, wydziela się nawet adrenalina, ponieważ ciało reaguje w taki sam sposób, jakby reagowało na prawdziwe zagrożenie. Mimo że ta cytryna i ten koszmar są tylko w Twoich myślach. Dlatego jeszcze raz podkreślam, ważne jest, abyś wykonywał to wszystko, o czym mówimy, to wszystko, o co Cię proszę, tak jak słyszysz i dokładnie wtedy, kiedy słyszysz. Mam nadzieję, że to nagranie Cię zainteresowało i pozwoliło spojrzeć na hipnozę i hipnoterapię z nowej perspektywy. A może nawet doszedłeś do wniosku, że i Ty mógłbyś użyć tego narzędzia, aby coś w sobie zmienić. Jeżeli tak, to zapraszam Cię do mojego gabinetu. Tego w Poznaniu lub tego wirtualnego. Do zobaczenia. Cześć.
A teraz zamknij oczy i wyobraź sobie to cudowne uczucie spokoju, bezpieczeństwa i pewności, że kiedy tylko pojawi się nowy film na tym kanale, to ty dowiesz się o tym w pierwszej kolejności. Za chwilę policzę od jednego do trzech. Z liczbą trzy otworzysz oczy i pozwolisz na to, aby to uczucie się urzeczywistniło. Jeden, dwa, a z kolejną liczbą trzy. Otwórz oczy. Zrób, co ma być zrobione. Uśmiechnij się i poczuj tak dobrze, jak tylko możesz. Do zobaczenia.